Hej rodzicu, jesteś kibicem swojego dziecka? Na pewno tak. Krzyczysz z trybun? Na pewno często ci się zdarza. To posłuchaj tego. To wszystko, co robimy na trybunach, będąc kibicami swoich dzieci, a jestem też trenerem i prowadzę też klub i też jestem ojcem i też przychodzę na zawody, gdzie moje dziecko gra, musisz wiedzieć jedną rzecz. Twoje dziecko słyszy wszystko praktycznie, co mówisz. Twoje dziecko jest na boisku w dużej mierze dla ciebie. Ono gra dla ciebie. To dziecko chce ci się pokazać. Chce ci pokazać, jak radzi sobie na boisku, jak sobie radzi na boisku sam. I to jest kluczowe słowo. Sam. Bardzo często słyszę jako trener, czy jako właśnie obserwator sportu dziecięcego i młodzieżowego, jak rodzice krzyczą i sam czasami się na tym łapię, że to zrobię. Biegnij, podaj, rzuć, teraz, teraz. Słuchajcie, to jest duży problem i to jest niepotrzebne tak naprawdę dzieciom. Dlaczego? Wyobraźcie sobie, że na trybunach siedzi wasz szef z firmy, wasz szef z urzędu, ktokolwiek kto jest nad kim, kto nad wami ma władzę, że tak powiem. I wyobraźcie sobie, że wy grając ten mecz słyszycie cały czas słowa swojego szefa. Podaj, strzelaj, teraz, teraz nie, biegnij, stój. Co się zaczyna dziać w naszych głowach jako dorośli? Zaczynamy mieć wątpliwości, czy mam grać dla niego, czy mam grać dla siebie, czy dobrze zrobiłem, a ja teraz podjąłem decyzję, a on powiedział, żebym zrobił tak, mi nie wyszło, czyli zrobiłem źle, gdybym zrobił tak, jak on mówił, może by wyszło dobrze, więc teraz już chyba zawsze będę go słuchał i tak dalej, i tak dalej. To zabija kreatywność dziecka. Nawet nas, jako dorosłych, też to by na boisku zabiło w takim przypadku, gdy byłby ten szef na trybunach. Więc bardzo często słyszę, teraz to, teraz to, teraz to. Ja proponuję, oczywiście każdy ma swoje podejście i pewnie znajdzie się krytyka też mojego podejścia i się z tym też nie dziwię i też pewnie ktoś będzie miał rację. Natomiast jakie jest moje podejście? Im spokojniej, tym lepiej. Najgorsza rzecz, jaka może się trafić na boisku podczas zawodów, to jest, gdy rodzic zaczyna krytykować przeciwnika, zaczyna krzyczeć, że dawaj go, on jest słaby. Nie lubię tego, nie popieram tego, nie powinniśmy tego nigdy robić. Pamiętając, że to jest sport dziecięcy czy młodzieżowy i drugie dziecko z drużyny przeciwnej przecież tak samo czuje, tak? Ja jestem za tym ogólnie, żeby dopingować zawsze dwie strony, co czasami się mi zdarzy, że widzę, że ktoś na mnie krzywo popatrzy, bo ja na przykład zrobię oklaski dla drużyny przeciwnej, bo widzę, że ktoś ładnie zagrał. To dla mnie jest naturalne. Bardzo fajna akcja, podobała mi się, brawo dla tego chłopca czy dziewczynki, mimo że jest w przeciwnej drużynie w tym momencie.
Jeżeli dziecko rzuca osobiste, często rodzice zaczynają buczeć, tak? Jeżeli rzuca drużyna przeciwna. Nie róbmy tego, nie róbmy tego. Dopingujmy, ale nie wprowadzajmy właśnie tego typu negatywnych sytuacji dopingowych, czyli antydopingowych, tak? Czyli że chcemy kogoś speszyć. To są tylko i wyłącznie dzieci, które mają się spełnić na boisku same dla siebie przede wszystkim. Co jest jeszcze ważne? Mówię o tej krytyce sędziów, tak? Często słyszę, ej ty sędzia, ty to... Ja jestem trenerem, też mi się czasami zdarza, że sytuacje sędziowskie mi się nie podobają, często się z nimi nie zgadzam, natomiast nie można, i to proszę o to wszystkich rodziców, nie powinno się krytykować sędziego. Tym bardziej jak czasami polecą już wyzwiska w stronę sędziego, co już jest w ogóle złym po prostu wzorem, bo wtedy dzieci widzą, że tak się można zachowywać, że tak się powinno zachowywać. Zaczynają sobie też to tłumaczyć, że to, że dzisiaj przegrałem, to tylko wina sędziego, co często nie jest prawdą. Oczywiście zdarzają się błędy sędziów, ale czy nie zdarzają się błędy nam, jako rodzicom, jako zawodnikom, jako trenerom? Oczywiście wszystkim się te błędy zdarzają i nikt z nas nie lubi krytyki, a jeżeli już krytyka, to konstruktywna, tak? Więc proszę rodziców. Emocje są zawsze podczas zawodów sportowych, podczas meczu, ale szukajmy tego, żeby dziecko wesprzeć. Na przykład, jestem z ciebie dumny. Podoba mi się, że tam wtedy mu podałeś. Świetna akcja. Podoba mi się, że walczyłeś. Naprawdę to był dobry mecz. Nie mówię o tym, żeby nie było w ogóle krytyki, bo też tworzyć taki klosz to nie uważam, że jest też słuszne. Natomiast na pewno nie jest słusznym krzyczenie, nawoływanie i wręcz sterowanie jak padem zawodnikiem, swoim dzieckiem na boisku. Dajcie mu się pomylić, dajcie mu znaleźć samemu rozwiązanie. Czasami oczywiście to nie zaszkodzi, żeby nie było tak, że mówię, że nigdy nie wolno się nic odzywać. Oczywiście czasami można krzyknąć, popatrz, rozglądnij się, zobacz. To jest bardziej kreatywne niż podaj tu, albo podaj tam, albo teraz rzucaj, tak? Więc, kochani rodzice, jesteście najważniejszymi kibicami dla waszych dzieci. Nie ma na pewno nikogo ważniejszego. Nawet trener, który często oczywiście mówiąc do dziecka, wydaje wam się, że ma większy wpływ na wasze dziecko niż wy, to tak naprawdę to tak nie działa. To znaczy dziecko niesamowicie przeżywa, że ich gra wam nie odpowiadała. To, że ich gra nie odpowiadała trenerowi, to jeszcze przełkną. Ale że rodzic na przykład później powie, że czemu mu nie podawałeś, czemu nie rzucałeś wtedy i tak dalej, i tak dalej, to tylko psuje dziecka poczucie własnej wartości i dziecko naprawdę może się z takiego sportu wycofać. Więc rodzicu, jeżeli jesteś tym, <coughs> przepraszam, krzyczącym z trybun, tym dopingującym na maksa, to super. Natomiast krzycz pozytywne sygnały, krzycz do boju, nagradzaj też przeciwników ładną akcję oklaskami. Nie bójmy się tego robić. Nie buczmy, nie gwizdźmy na dzieci z drużyn przeciwnych. Nie zachowujmy się tak, jak nie chcielibyśmy, żeby się zachowywał kibic na jakimkolwiek naszym meczu. To taki delikatny mój apel, bo ostatnio miałem mecz właśnie koszykówki i były różne sytuacje. Nie jestem od tego, żeby pouczać. Natomiast jestem po to, żeby mówić o tym, jak sobie wyobrażam idealny mecz. Dzisiaj się mówi coraz częściej o tym, że rodziców należy wypraszać z zawodów. Wyobraźcie sobie sytuację kolejną, o której powiem, myślę, że jest bardzo ważna, że trener ma jakieś założenie. Jakieś założenie wobec waszego dziecka też. I w tym momencie wy krzyczycie do dziecka, że on ma biegać, a trener poprosił, żeby on na przykład teraz został w obronie, jeżeli chodzi o piłkę nożną na przykład. Chcecie, żeby on wbiegał pod kosz. Trener proponuje, żeby zagrali 5-0, czyli żeby został na zewnątrz. I tak dalej, i tak dalej. Dziecko co ma wtedy zrobić? Kogo ma posłuchać? Ja zawsze mam takie porównanie. Gdybyśmy my jako rodzice byli cały czas na języku polskim, na przykład w szkole, i podpowiadali nauczycielowi, o czym ma mówić, a naszym dzieciom podpowiadali, jak mają to interpretować na przykład, byłby to niesamowity chaos. Byłby to bałagan. Dajemy dzieci do szkoły i wierzymy, że nauczyciel zrobi, co ma zrobić. Dajecie dziecko na mecz, uwierzcie trenerowi, że trener wie, co ma zrobić. Doping to nie jest to, czym jest sterowanie, czym jest wulgaryzm często. To absolutnie nie ma nic wspólnego z dopingiem. Doping to jest pomoc, tak żeby dodawać otuchy, dodawać sił i żeby dodawać wiary dziecku we własne możliwości. Tego jako trenerzy oczekujemy od rodziców. Ja sam mam w klubie fan klub rodziców, bardzo się cieszę i serdecznie pozdrawiam. I też chcę, żeby rodzice, o czym mówię im wprost, żeby też pokazywali klasę i reprezentowali klub B-Ball Dzierżoniów tak, żeby to było godnie i żebyśmy byli chętnie naśladowani. Nie tylko to, jak gramy, ale jak dopingujemy, że umiemy sobie przebić piątkę z przeciwnikami, umiemy sobie podziękować za mecz, mimo że na meczu często się zdarzają sytuacje ciężkie, Faule mocne, sytuacje sporne i tak dalej, z sędziami. Zawsze podajemy rękę, dziękujemy i niech tak wygląda sport dziecięcy i młodzieżowy, bo później oczywiście jak będą dorośli, zmienia się to wszystko, na trybunach będzie inaczej, inaczej będzie troszeczkę wśród nich też słownictwo będzie inne, kibiców będzie inne słownictwo, ale na początku, co jest ważne, to żeby dzieci chociażby same podejmowały decyzje i nie bały się, że zawiodą tatę czy mamę. Ok? To tyle. Rzucam. Ciekawe, czy trafię dzisiaj. Ostatnio nie trafiłem. Yeah.